Prowadzę stronę internetową www.pomocfrankowiczom.pl, na której gromadzę informacje o tym, w jaki sposób osoby, które zaciągnęły kredyt indeksowany do franka, mogą sobie pomóc. Tutaj po tym wprowadzeniu słyszeliśmy, że ryzyko podejmowały zarówno osoby, które brały taki kredyt, jak i banki. Pozwolę sobie nie zgodzić się z tą tezą. Uważam, że jest to teza na wyrost. Otóż przez kilkanaście lat kurs franka wahał się w około 2,50 zł, plus minus 20%. Jeżeli więc w standardowej umowie kredytowej, a takich umów przeanalizowałem kilkaset, był zapis, że kredytobiorca zdaje sobie sprawę z ryzyka kursowego, no to każdy rozsądny człowiek musi założyć, że tak, no wiem, że kurs się waha, no ale waha się mniej więcej tak, jak to było przez ostatnie kilkanaście lat. Czyli frank może być po 2 zł, może być po 2,90. No ale przecież nikt nie mógł zakładać, że kurs franka nagle zacznie się wahać o 50, 70 czy nawet 100%. Do tego podstaw nie było. Co więcej, banki ustami swoich doradców mówiły, że frank jest bardzo stabilną walutą. Dlatego uważam, że to ryzyko, z jakiego zdawali sobie sprawę kredytobiorcy, jest bardzo, ale to bardzo ograniczone w przeciwieństwie do skali ryzyka, z jakiej zdawały sobie banki. Warto zwrócić uwagę, że polskie banki są na ogół bankami, które centrale posiadają w krajach zachodniej Europy, a w krajach zachodniej Europy były już bardzo negatywne doświadczenia z udzielaniem ludności kredytów indeksowanych w walucie obcej. W związku z tym kredyty te zostały wycofane z obrotu na tamtejszych rynkach. Bankowcy z zachodniej Europy przecież doskonale sobie zdawali sprawę z ryzyka, jakie te produkty stwarzają dla klientów, a jednocześnie nie zawahali się oferować tych produktów klientom. Słyszymy teraz, że banki muszą być bardzo uważne, bardzo staranne, zabezpieczać się przed ryzykiem kursowym. No i mamy przykład. Banki znakomicie się zabezpieczyły przed ryzykiem kursowym. Jest im rzeczywiście wszystko jedno, czy frank będzie po 2 zł, czy po 4, czy po 5, ale nastąpiło to kosztem klientów. To 700 tysięcy polskich rodzin zostało wystawionych na kolosalne ryzyko kursowe, które może skutkować tym, że majątek ich życia zostanie przejęty przez bank, ponieważ w momencie wypowiedzenia umowy kredytowej mają do spłacenia na przykład 2 razy większą wartość niż kredyt, który zaciągnęli, na zakup nieruchomości, która na dodatek wcale nie zdrożała, a może nawet spadła w cenie w międzyczasie. Mówiąc krótko, zostaną bez mieszkania, z spłaconym kredytem w dużym stopniu, który przepadł i jeszcze z długiem wobec banku na wiele lat. Taki jest efekt tej zabawy, którą banki podjęły kosztem niestety konsumentów, nas wszystkich. Na szczęście banki w swoim działaniu Popełniły szereg prawnych błędów i te błędy, które zostały popełnione przez banki przy konstruowaniu wzorcowych umów kredytowych, można teraz w dużym stopniu wykorzystać przeciwko nim. Nie jest bowiem prawdą, tak jak często banki mówią w swoich wypowiedziach publicznych, że wszystko było zgodne z prawem, że wszystkie umowy bankowe są ważne i skuteczne i w związku z tym klienci powinni po prostu realizować zapisy tych umów, które podpisali. Otóż sądy wielokrotnie już kwestionowały szereg kluczowych postanowień zawartych w umowach kredytowych. Mówię teraz w szczególności o tych umowach kredytowych, które opiewały na kredyt w złotówkach, ale był ten kredyt indeksowany do waluty obcej, na ogół do franka szwajcarskiego. Otóż te klauzule indeksacyjne już trzykrotnie były uznawane za niedopuszczalne w obrocie z konsumentami przez Sąd Ochrony Konkurencji i Konsumentów w Warszawie i zakazywał ten sąd stosowania tego typu klauzul w obrocie z konsumentami. Dotyczyło to klauzuli indeksacyjnej Banku Przemysłowo-Handlowego, mBanku, dawniej BRE Banku, jak również Millennium Banku. Wreszcie w sprawie, która była dosyć głośna pod koniec zeszłego roku, sąd w Szczecinie uznał, że bankowy tytuł egzekucyjny wystawiony na sumę, która wynikała z zastosowania tych klauzul indeksacyjnych przeliczających zobowiązania we frankach na złotówki, nie nadaje się do wykonania, ponieważ sama klauzula była sprzeczna z prawem, a w związku z tym i to przeliczenie było nieważne i bank nie może dochodzić roszczeń w takiej wysokości, w jakiej to określił. A więc ten podstawowy mechanizm indeksacyjny został przez sądy zakwestionowany. Dlaczego został zakwestionowany? Otóż został zakwestionowany nie dlatego, że sam kredyt nie może być indeksowany do franka szwajcarskiego czy jakiegoś innego miernika wartości, bo tutaj kodeks cywilny mówi wprost, że mogą strony uzależnić swoje świadczenia od takiego miernika. Kiedyś na przykład na początku lat 90. powszechne było, że umowy najmu były właśnie na przykład indeksowane do dolara czy do marki niemieckiej, tak, i czynsz był wyrażany w walucie obcej. Natomiast banki były zbyt chytre, poszły o krok za daleko, a mianowicie nie tylko, że indeksowały do kursu franka, ale na dodatek określiły w umowach, że ten kurs będzie określany przez nie jednostronnie w tabeli kursowej banku. To jest trochę tak, jak państwo by poszli do sklepu kupić telewizor, a wybierają państwo model, pytają się państwo o cenę, sprzedawca mówi 1000 złotych razy współczynnik. Państwo mówią, dobrze, a ten współczynnik ile wynosi? Sprzedawca mówi, no dzisiaj wynosi 1, a jak będę panu dostarczał ten telewizor jutro czy pojutrze, to wówczas ja określę, jaka jest wartość tego współczynnika. On może być dalej 1, a może 2, a może 3, a może i 100. To jest tylko i wyłącznie moja decyzja.
Te umowy kredytowe, które banki sporządziły, dopuszczają taką sytuację, że w tabeli kursowej bank określa kurs franka na 100 zł za jednego franka. Tego typu określenie, aczkolwiek absurdalne, byłoby wykonalne w świetle umowy. Nic nie stoi na przeszkodzie, ani ogólne przepisy prawa, ani postanowienia umowne, żeby tak określić wysokość kursu franka dla celów rozliczania umowy kredytowej. Czy tego typu zobowiązanie jest możliwe do zaciągnięcia? Zdaniem sądów nie, bo rażąco narusza interes konsumenta. Należy się z tym zgodzić. Nie można się w ten sposób umawiać, że wartość świadczenia jednej strony będzie w późniejszym terminie zależna od arbitralnej decyzji drugiej strony, która sobie określi, teraz to świadczenie wynosi 2 razy więcej, może 3 razy więcej, może 1,5. To jest nasza decyzja. Nie tylko te klauzule indeksacyjne zostały przez sądy zakazane. Zakazane zostały również klauzule pozwalające bankom na dowolne zmienianie oprocentowania. Jest taki głośny proces grupowy przeciwko mBankowi, gdzie 1247 klientów właśnie zakwestionowało klauzulę, która pozwalała bankowi w sposób również dowolny, arbitralny zmieniać oprocentowanie, a więc klauzula w umowie brzmiała, że z ważnych powodów, kiedy się zmieni sytuacja na rynku finansowym, bank może podnieść oprocentowanie czy zmienić oprocentowanie. Klienci nie mieli zielonego pojęcia, czy bank zamierza to oprocentowanie zmienić proporcjonalnie, w stosunku do czego, o jaki stopień. Znowu sytuacja na rynku się zmieniła, a wiadomo, że sytuacja na rynku zmienia się codziennie. Bank jest uprawniony do tego, żeby podnieść oprocentowanie i do 50%. Byłoby to zgodne z umową, ale jest to niezgodne z prawem, co stwierdziły sądy. Nie, zarówno jeżeli chodzi o mBank, jak i o kilka innych banków. Wreszcie sądy kwestionują tak zwane ubezpieczenie niskiego wkładu własnego, ale to już jest szczegół, to nie będę o tym mówić. <clears throat> Wreszcie warto powiedzieć, że te przepisy, na które się sądy powołały, to są przepisy pochodne, przepisy, których wymagała Unia Europejska przez dyrektywy konsumenckie. W związku z tym mamy również orzecznictwo Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w tej sprawie, które nieodmiennie staje po stronie konsumenta i twierdzi, że to jest obowiązek przedsiębiorcy, który oferuje pewną umowę do podpisania, sformułowania tych zapisów w taki sposób, żeby a. były jednoznaczne, b. nie naruszały uzasadnionych interesów konsumenta, w szczególności nie naruszały równowagi kontraktowej stron i c. jeżeli przedsiębiorca nie sprosta temu zadaniu, to nie jest rolą sądu wymyślanie, jaki zapis mógłby być odpowiedni i zastosowanie go w to miejsce, tylko po prostu zapis tego typu jest wykreślany z umowy, a strony są związane pozostałymi zapisami.
Jakie banki stosowały te zakazane klauzule? Prawdę mówiąc, wszystkie. Za wyjątkiem kilku może banków, które udzielały kredytów bezpośrednio we franku szwajcarskim. Natomiast wszystkie pozostałe, które udzielały tak zwanych kredytów indeksowanych, a więc w złotówkach, były to banki, które stosowały w swoich wzorcach umownych, albo bezpośrednio w umowie, albo w regulaminach, zakazane postanowienia i niestety pomimo wyroków sądów nie zamierzają zmienić swojej praktyki w stosunku do tych umów, które już podpisały. Jest to zarówno mBank, znany chociażby właśnie z tego procesu grupowego, Polbank, Getin Bank, ING, GA Money Bank, Credit Bank, Nordea Bank, no tutaj jest ich multum. Jest ich to multum i one wszystkie w swoich zapisach stosowały klauzulę niedozwoloną. Jaki jest skutek teraz? Co może zrobić kredytobiorca? Otóż kredytobiorca może pójść do sądu i powiedzieć tak. Te klauzule, które są zawarte w mojej umowie, są niedozwolone. Są wobec mnie bezskuteczne, bo taki jest skutek prawny uznania klauzuli za niedozwoloną, naruszającą interesy konsumentów. A skoro tak, to klauzula indeksacyjna, bo ta ma największe znaczenie, tak jakby podlega wykreśleniu z umowy przy zostawieniu wszystkich pozostałych jej zapisów. A więc kredyt dalej jest udzielony na przykład na 300 tysięcy złotych, dalej jego oprocentowanie wynosi LIBOR plus marża banku na przykład 1%, dalej jest udzielony na 360 miesięcy, tyle tylko, że nie jest już indeksowany do franka szwajcarskiego, bo te klauzule są bezskuteczne. To oczywiście powoduje, że raty, które klient płacił przez wiele lat, a zawsze wtedy, kiedy kurs franka był wyższy, to i te raty były wyższe. One były z prawnego punktu widzenia zawyżone, ponieważ bank nie miał prawa stosować klauzuli. Ta klauzula była bezskuteczna od początku podpisania umowy. Skoro tak, to klient nadpłacił. Nadpłacił wiele tysięcy złotych do tej chwili i będzie nadpłacać przez kolejne lata aż do skończenia obsługi kredytu, o ile nic z tym nie zrobi, ponieważ, jak powiedziałem, banki nie zamierzają dobrowolnie stosować się do orzeczeń sądów i rezygnować ze stosowania klauzul, które zostały przez sądy uznane za bezskuteczne. W związku z tym <clears throat> należy wystąpić do sądu o zwrot tej sumy, czyli występujemy z pozwem o zapłatę. W przypadku przeciętnym suma może być całkiem znacząca. Dla przykładowego kredytu 300 tysięcy złotych z października 2007 roku przy kursie wtedy franka około 2,2 i okresie kredytowania 25 lat, czyli dosyć taki parametry standardowego kredytu, nadpłata sięgnie 48 tysięcy złotych. A więc są to bardzo poważne kwoty. Na dodatek, tak jak wspomniałem, na przyszłość te raty również będą obniżone, no bo nie można stosować klauzul indeksacyjnych.
A więc pazerność banków, to, że chciały narzucać swój niekorzystny kurs kursowy, nieoczekiwania z korzyścią dla klientów wtrąca je teraz w kolosalne problemy. Mam osobiście nadzieję, że to nieetyczne działanie banków właśnie w ten sposób zostanie naprawione, ponieważ w licznych procesach będą musiały oddawać po kilkadziesiąt tysięcy złotych swoim klientom, no i stracą ten mechanizm indeksacyjny na franku, a więc klienci zyskają bezpieczeństwo, to, że ich kredyt przestanie fluktuować zgodnie z kursem franka. A więc istnieją prawne możliwości dochodzenia swoich roszczeń, aczkolwiek nie są to możliwości <clears throat> w pełni satysfakcjonujące. Z dwóch powodów. Po pierwsze, dotyczy, tak powiedziałem, tylko tych kredytów, które zostały udzielone w złotówkach, a są indeksowane do waluty obcej. Po drugie, niestety, dochodzenie swoich roszczeń wymaga pieniędzy. Trzeba zapłacić opłaty w sądzie 5% od wartości roszczenia, no i trzeba zapłacić specjaliście, adwokatowi czy radcy prawnemu za prowadzenie sprawy. Dlatego dużą popularnością zaczęły się cieszyć pozwy grupowe. Pozwy grupowe, które rozkładają te koszty na większą liczbę osób, a przez to wydają się bardziej dostępne. Jedyny minus pozwów grupowych jest taki, że w tym pozwie nie można żądać zapłaty, tylko można żądać ustalenia, że bank jest odpowiedzialny, bo stosował klauzule niedozwolone. No ale to w gruncie rzeczy już wiemy. A więc to orzeczenie sądu po 3 latach, powiedzmy, toczenia postępowania w tym trybie grupowym spowoduje tylko tyle, że będziemy musieli wytoczyć kolejną sprawę, tym razem o zapłatę, no z tym, że rozumowanie już takie stricte prawne będziemy mieli stwierdzone w orzeczeniu sądu, a więc będzie ten drugi proces trochę łatwiejszy. To nie zmienia faktu, że i tak będziemy musieli w sądzie 5% uiścić opłaty i również pewnie zapłacić jakiemuś specjaliście za prowadzenie sprawy. A więc pozew grupowy tylko pozornie wydaje mi się opcją korzystną. Natomiast to rozwiązanie tej indywidualnej czy grupowej dochodzenia przez siebie roszczeń ma jeszcze jeden feler, mianowicie taki, że wiele osób ze względów ekonomicznych nie zdecyduje się na to. A więc można powiedzieć, zresztą widać to do tej pory, że banki bardzo niechętnie reagują, a właściwie w ogóle nie reagują na próby ugodowego załatwienia sprawy. Ponieważ z punktu widzenia banku korzystniej jest ulec jednemu klientowi na 1000 w procesie sądowym i nawet zapłacić koszty procesu, koszty adwokackie i tak dalej, ale nie płacić pozostałym 999 klientom, którzy się nie zdecydują, nie odważą na proces sądowy. Z tego powodu Popieram i nawet przyłożyłem też swoją rękę do projektu ustawy, który miał tą sprawę rozwiązać generalnie, ponieważ zdaję sobie sprawę, że dla 700 tysięcy rodzin droga sądowa brzmi abstrakcyjnie. Z tej grupy może kilka, może kilkanaście, może kilkadziesiąt tysięcy osób zdecyduje się na proces w tej czy w innej formie. Pozostałe niestety z nieświadomości bądź z braku możliwości finansowych będą czekały na rozwiązania systemowe. Natomiast podsumowując, ci, którzy chcą, są zdeterminowani i posiadają środki, już aktualnie mogą z bankami walczyć w sądzie z bardzo dużymi szansami na sukces.